Jesteśmy ponownie w Sport Arenie, tutaj radości nie ma końca wśród zawodniczek Łódzkiego Klubu Sportowego i wraz ze mną Marta Wójcik. Marta, ogromne, ogromne gratulacje, bo chyba nikt się nie spodziewał, że wygracie to w trzech meczach.
Nie wiem, ja to w ogóle nie myślałam o, o, o tym. Znaczy no wiadomo było, że musimy wygrać w trzech meczach, żeby medal zdobyć, ale no nie spodziewałam się, że to będą trzy tiebreaki, trzy tak dramatyczne mecze, mecze, które miały szalone odsłony momentami. No ale mamy to, mamy złoto, jestem bardzo szczęśliwa, jestem bardzo dumna z całego zespołu. Tutaj cała czternastka mocno pracowała, tak naprawdę piętnastka pracowała na to, żeby, żebyśmy mogły być tutaj, gdzie jesteśmy i sztab ludzi, sztab wolontariuszy, którym bardzo dziękuję, no i kibice, kibice są niesamowici, bardzo nam pomogli w tych finałach.
Marta, ale świetnie weszłyście w ten mecz, wygrywając pierwszego seta do dziesięciu. I co później się stało?
E, chyba za szybko, chyba właśnie za mocno, może za dobrze weszłyśmy i, i to wszystko gdzieś spadło z nas i zabrakło dalej energii. One wykorzystały, to wiadomo było, one musiały na nas naciskać, żeby, żeby wrócić do grania. No i ta gra tak falowała, no ale w konsekwencji tiebreak znów należał do nas. Wytrzymałyśmy to psychicznie, a to jest najważniejsze.
Marta, zdajecie sobie sprawę, że przychodzicie do historii?
Tak, ja z tego miejsca chciałabym pozdrowić mojej przyjaciółki, mamę, która też miała ten medal trzydzieści sześć lat temu. Pani Agnieszko, kocham panią i bardzo dziękuję za wsparcie przez całą moją karierę sportową. Buziaki dla Dudka!
A Marta Wójcik, proszę bardzo, Osz, oszalała nam. A powiedz mi tylko jeszcze też chyba słowa uznania dla rywalek, dla e, siatkarek Grot Budowlanych, bo no jednak to były wy, wyczerpujące mecze.
Zgadza się, od początku mówiłyśmy, że to jest e, najtwardszy przeciwnik chyba w lidze. Jest przykre, że miały kontuzję, jest przykre, że borykały się z, z tymi jakby zdrowotnymi problemami przez cały sezon, nie mogły tej optymalnej formy zbudować. Nas początek trochę poniewierał, potem już było tylko lepiej, mogłyśmy w zdrowiu dotrwać do końca i z tego się bardzo cieszę i myślę, że to zaprocentowało, a im tego zabrakło, żeby mieć odejście do świetnie grającej Brakocewicz.
Dziękuję ślicznie jeszcze raz, ogromne gratulacje, Marta, dla ciebie i dla całej drużyny.
Dziękujemy bardzo!